Wyobraź sobie pasożyta wielkości grejpfruta, który jest mocno przyssany do twojego brzucha i którego nie możesz z siebie ściągnąć. Teraz wyobraź sobie, że ten pasożyt wysysa twoją krew, a jego koledzy szybko rozmnażają się w twoim domu i atakują innych członków twojej rodziny. Ten przerażający scenariusz jest w zasadzie dokładnie tym, co pasożyt Varroa destructor robi w ulu z pszczołami miodnymi. W poprzednim filmie powiedzieliśmy już trochę o biologii pasożyta oraz o tym, jak dzikie pszczoły miodne nauczyły się go zwalczać. Niestety Varroa destructor nie pozostał bezczynny i dzięki dużej pomocy pszczelarzy zaczął się stopniowo uodparniać. Aby zrozumieć, jak doszło do tej dość nietypowej kontrofensywy, zaczniemy od poznania historii pasożytów Varroa, czyli skąd się właściwie wzięły oraz jak ludzie próbowali z nimi walczyć. Na świecie istnieje aż 20 tysięcy opisanych gatunków pszczół. Początkowo Varroa destructor pasożytował wyłącznie w Azji, na pszczole wschodniej, Apis cerana. Według badaczy w pierwszej połowie XX wieku pasożyt zaadaptował się do nowego żywiciela i zaatakował hodowaną przez nas w ulach pszczołę miodną Apis mellifera. W ten sposób rozpoczęła się inwazja roztoczy Varroa, która nieustannie powiększała swój zasięg i docierała do coraz dalszych państw. W 1980 roku pasożyt pojawił się również w Polsce, otwierając w naszym pszczelarstwie nową erę, czyli trwającą do dziś erę warrozy. W ciągu zaledwie kolejnych 2 lat doszło do zdziesiątkowania polskich pasiek, a po upływie 5 lat roztocza Varroa występowały już w praktycznie całej Polsce. Żeby więc zapobiec masowemu wyginięciu pszczół, naukowcy szybko opracowali chemiczne metody walki z warrozą. W połowie lat 80. w Polsce dopuszczono 3 akarycydy. Był to bromopopylat, malation oraz stosowany aż do dziś amitraz. Wszystkie te trzy wymienione substancje chemiczne przeznaczone były do odymiania. Przykładowo, zawierający amitrazę apiwarol występuje w postaci tabletki dymnej, którą należy podpalić i umieścić w szczelnie zamkniętym ulu na około 20 minut. Toksyczny dym rozchodzi się po wszystkich zakamarkach ula, a gdy dociera do pasożytów, to uszkadza ich układ nerwowy. Jak się później okazało, z czasem ta metoda tylko pogorszyła sytuację pszczół miodnych. Co poszło więc nie tak? Aby zilustrować problem związany z odymianiem, posłużymy się przykładem strzelania z armaty do zająca w lesie. Ciężka, żeliwna kula wystrzeliwana z potężnego działa niszczy wszystko, co ma na swojej drodze. Niszczy przede wszystkim sam las, czyli wszystkie drzewa, rośliny i inne niewinne zwierzęta, natomiast zającowi nie dzieje się krzywda, ponieważ schowany jest w swojej norze. Podobna sytuacja rozgrywa się w ulu. Zdecydowana większość pasożytów, czyli można śmiało powiedzieć, że co najmniej 70% populacji, ukryta jest wewnątrz zasklepionych komórek z larwami. Komórki są zamknięte, dlatego toksyczny dym do nich nie dociera i nie przeszkadza roztoczom w dalszej reprodukcji. Dochodzi więc do paraliżu tylko dorosłych pasożytów, które przebywają na dorosłych pszczołach.
Z poprzedniego filmu wiemy, że jest to tak zwana faza foretyczna. Początkowo uważano, że w trakcie fazy foretycznej znajduje się około 25% całej populacji pasożytów w ulu. Aby więc dobić te wszystkie ukryte zające, najpierw należy poczekać, aż wyjdą ze swoich nor. I tak samo, aby dobić ponad 70% pasożytów w rodzinie pszczelej, najpierw należy poczekać, aż porażony przez warroa czerw się wygryzie. Dlatego instrukcja stosowania apiwarolu zalecała spalanie tabletki 4 razy co 4 dni. Niestety w latach 80. nikt nie był w stanie przewidzieć długofalowych skutków tej metody. Okazało się, że z każdym kolejnym sezonem, zabijając w skali światowej kolejne miliony pasożytów, pszczelarze nieświadomie dokonywali selekcji. Każdy kolejny zabieg zabijał tylko te roztocza, których faza foretyczna wynosiła 4 lub więcej dni. Jeśli więc dany osobnik pasożyta posiadał nieco inne geny i postanawiał rozpocząć fazę reprodukcyjną wcześniej, to automatycznie unikał śmierci spowodowanej kolejnym spalaniem amitrazy przez pszczelarza. W ten sposób pozwalano rozmnażać się tylko tym najbardziej złośliwym osobnikom pasożyta. Po latach tej sztucznej selekcji wyszło na jaw, że większość populacji roztoczy jest już w pewien sposób zmutowana. Według niektórych naukowców obecnie faza foretyczna skróciła się z 4 dni do 1 dnia, a czasami nawet do zaledwie kilku godzin. A więc przykładowy zając wychodzi teraz ze swojej nory tylko na moment i jest jeszcze ciężej go trafić. W praktyce oznacza to, że aby skutecznie pozbyć się pasożytów Varroa, tabletki należałoby spalać codziennie przez 16 dni, albo też doprowadzić do braku zasklepionego czerwiu w rodzinie. Przy okazji zaznaczmy tutaj, że amitraz, podobnie jak żeliwna kula armatnia, to naprawdę ciężka chemia. Czterokrotne spalenie tabletki to i tak ryzykowne maksimum, na jakie można wystawić rodzinę pszczelą bez widocznych skutków ubocznych. Poza tym amitraz, podobnie jak inne akarycydy, którymi leczono pszczoły w kolejnych latach, zabija nie tylko pasożyty, ale również wszystkie pożyteczne roztocza, a także zaleszczotki, o których tak często wspominamy na tym kanale. Później Varroa odbudowuje swoją populację w ciągu zaledwie kilku miesięcy, natomiast teoretyczny rozwój zaleszczotka trwa od 10 do aż 24 miesięcy. Ponadto akarycydy, czyli pędząca kula armatnia z naszego przykładu, doprowadzają do skażenia całego środowiska ulowego. Trafiają do miodu, pierzgi, wosku, są też wchłaniane przez wszystkie organiczne elementy ula. Dość często pozostałości po takich zabiegach chemicznych znacząco obniżają zdrowotne właściwości produktów pszczelich. Kula armatnia jest więc coraz mniej skuteczna, ale cały czas tak samo niszczycielska. Podsumowując tą część filmu, wiemy już, że w wyniku odymiania doprowadzono do skrócenia fazy foretycznej pasożytów, przez co obecnie są jeszcze bardziej zajadłe, jeszcze szybciej się rozmnażają i jeszcze trudniej jest się ich pozbyć. Jednak to nie koniec złych wieści, ponieważ stosowanie środków chemicznych przyniosło jeszcze jedną fatalną konsekwencję. Co więc znowu poszło nie tak?
Na początku inwazji jedynym sposobem podawania akarycydów było odymianie pszczół. Jednak w kolejnych latach opracowano nową metodę. Były to nasączone chemią plastikowe paski, które według instrukcji należało zawiesić w najbardziej uczęszczanych uliczkach międzyramkowych. Niestety w praktyce również ta metoda się nie sprawdziła, chociaż tym razem już z bardziej przewidywalnych względów. Cała skuteczność zabiegu w głównej mierze zależy od właściwego włożenia i wyciągnięcia pasków. Umieszczając paski w najbardziej ruchliwych miejscach, pszczoły się o nie mimowolnie ocierały, a później roznosiły na swoich ciałach akarycydy, które w kontakcie z pasożytem zabijały go. Dla odmiany jednak, jeśli paski zostały zawieszone nieprawidłowo, czyli w słabo uczęszczanych miejscach, to uwalniana była tylko część przewidzianej dawki leku. W takiej sytuacji mniejsza dawka nie była śmiertelna i zabijała wyłącznie najsłabsze osobniki pasożytów, natomiast te, które były najsilniejsze, przeżywały i tylko te najsilniejsze się rozmnażały, przekazując swoją cechę odporności kolejnym pokoleniom. A więc podobnie jak wcześniej, dochodziło do nieświadomej selekcji pasożytów z wykształconą lekoopornością. Wydaje się to trochę głupim błędem, któremu łatwo zaradzić, jednak nie zapominajmy, że zabiegi przeciw warozie stosowano najczęściej w sierpniu i wrześniu, czyli gdy w rodzinie pszczelej następuje wymiana pszczół letnich na zimowe. Rodzina zmniejsza wtedy swoją wielkość i najczęściej po kilku tygodniach skrajne uliczki nie są już tak bardzo uczęszczane. Poza tym instrukcja nakazywała pozostawienie pasków tylko na jeden miesiąc. Ktoś jednak zauważył, że po miesiącu paski w dalszym ciągu uwalniają część substancji aktywnej, dlatego wielu chytrych pszczelarzy postanowiła zaoszczędzić i zostawiała zawieszone paski nawet przez całą zimę, bo w ich mniemaniu jeszcze trochę działały. Czasami też, gdy komuś brakowało pasków, to dzielił je na pół, aby cokolwiek włożyć do wszystkich uli. Obniżoną dawkę leku podawano również w wyniku nieprawidłowego odymiania. Pomińmy już nawet fakt, że część opakowań apiwarolu była niewłaściwie przechowywana albo po prostu przeterminowana. Problematyczny był już sam sposób podawania leku, ponieważ zanim podpaloną tabletkę wsadzono do ula, to część dymu ulatniała się jeszcze na zewnątrz. Bardzo często ule były stare i nieszczelne, co również obniżało stężenie dymu. Wielu pszczelarzy popełniało błąd i odymiało w trakcie dnia, czyli wtedy, gdy część pszczół jest poza ulem, albo też gdy temperatura spadła poniżej 10 stopni. Żeby się zagrzać, pszczoły zawiązują wtedy szczelny kłąb i dym nie dociera do robotnic w samym jego środku. Czasami było tak, że tabletka w ulu nie spalała się całkowicie, czego pszczelarz nie mógł sprawdzić w trakcie wkładania do ula. Żeby zapobiec takim niedopałkom, już w latach 80. pojawiły się specjalne elektryczne aparaty służące do dokładniejszego spalania tabletek. Po latach okazało się, że one również obniżały dawkę leku. Z uwagi na czas nie będę omawiał pozostałych metod walki z warozą i tego, jak pasożyty się uodparniały, ale ciekaw jestem, czy zgadniesz, co mogło pójść nie tak podczas używania tego elektrycznego urządzenia. Możesz nawet zatrzymać film i się chwilę zastanowić.
A więc najpierw zaznaczmy, że elektrycznym aparatom poświęcono kilka prac naukowych i obecnie zdania są trochę podzielone. Zazwyczaj kwestionowano kilka powtarzających się sytuacji. Najłatwiej jest się zgodzić z tym, że żadne urządzenie nie jest odporne na czynnik ludzki. Wielu pszczelarzy nie dbało o uszczelnienie wylotka podczas aplikacji leku. Czasami wystarczy tylko odpowiednio trzymać urządzenie, aby wykorzystać zamontowane w nim uszczelnienie. Jeśli chodzi o naukowców, to często kwestionowano sam sens użycia wentylatora. Sztuczne wtłaczanie powietrza do ula wytwarza w nim nadciśnienie, przez co dym jeszcze bardziej ucieka wszystkimi dostępnymi szczelinami. Zauważono też, że zanim dym trafia do ula, to najpierw musi przelecieć przez cały aparat, a to sprawia, że część amitrazy zostaje wewnątrz dyszy i innych elementów urządzenia. Te i wiele innych czynników sprawiały, że pasożyty miały kontakt ze zbyt małą dawką leku i dzięki temu mogły się stopniowo uodparniać. Naukowcy byli świadomi takiego scenariusza, dlatego zalecali, aby nigdy nie stosować tej samej substancji aktywnej co roku. Gdyby więc na pasiece zaczęły się pojawiać roztocza odporne na amitrazę, to w kolejnym roku można było po prostu stosować inną substancję, np. fluwalinat, a później ponownie wrócić do amitrazy. Nie byłoby to ani zdrowe, ani ekologiczne, ale na pewno o wiele bardziej skuteczne. W efekcie po 20 latach względnego spokoju pszczelarstwo otrzymało żółtą kartkę. Ziścił się najgorszy możliwy scenariusz i leki, które początkowo uratowały mnóstwo pasiek, w końcu przestały działać. Ktoś musiał zapłacić za bezmyślność pszczelarzy i krótkowzroczność naukowców. Niestety tą najwyższą cenę musiały zapłacić niewinne pszczoły. Na przełomie 2000 roku zaczęły masowo ginąć rodziny pszczele w poszczególnych częściach świata. W 1996 roku we Francji zginęła aż 1/3 populacji pszczół miodnych, w 2000 roku zaczęły ginąć pszczoły w północnej Hiszpanii, a 2 lata później w Kanadzie. Śmiertelność podczas zimowli wzrosła z około 10% i zaczęła się wahać pomiędzy 30 a 90%. W 2003 roku we Francji ponownie umarło 70% rodzin, w 2004 roku ogromne straty odnotowano w Niemczech, a w roku 2005 problem pojawił się również w USA i w Polsce. Tak jak w przypadku każdej tragedii, szybko zaczęto szukać winnych. W Polsce wielu pszczelarzy zaczęło krytykować plastikowe paski nasączone amitrazą, dlatego wstrzymano ich produkcję. Teraz ponownie zadam pytanie do widzów. Jak myślicie, mając tak dużą wiedzę, tak wiele narzędzi, komputerów, naukowców i skupioną uwagę całego świata, jaką zmianę wprowadzono, aby nie dopuścić ponownie do tak wielkiej tragedii? Okazuje się, że po prostu szybko wzmocniono dawkę zawartej w paskach amitrazy z 400 do 500 mg i wznowiono ich sprzedaż. Podobnie zrobiono z tabletkami. Skład się co prawda nie zmienił, ale oprócz spalania tabletek na jesień, odymianie zalecano również wiosną.
W tym rozdaniu Varroa otrzymała jeszcze jedną mocną kartę. Jest to coraz cieplejszy klimat. Z każdym kolejnym rokiem wiosna zaczynała się wcześniej, a zima przychodziła później. W wielu miejscach niemal przez cały rok w rodzinie pszczelej obecny jest czerw. To również znacząco obniża skuteczność popularnego odymiania, a także daje pasożytom możliwość ciągłego rozmnażania. Czy zatem pszczelarstwo otrzyma za niedługo czerwoną kartkę? Jak w tych nowych warunkach odnalazły się dzikie pszczoły miodne? I jakim cudem udało się im przetrwać ten szczególnie trudny okres? Zapraszam do subskrybowania, bo o tym opowiem w kolejnych filmach. Do usłyszenia.